Nie wiem, czy ktoś z Was był kiedykolwiek w chińskim parku nocą, gdzie nie ma nikogo, ale to wszystko jest oświetlone tak pięknie, że warto przyjść chociażby po to, żeby popodziwiać te widoki. W dzień tu jest bardzo pięknie, ale wydaje mi się, że nocą jest jeszcze dużo piękniej. Także ja zapraszam serdecznie do Chin, jak ktoś by był ciekawy, jak to wygląda. Jestem więcej niż pewny, że nie będzie zawiedziony. No właśnie, ze względu na komary będę się musiał pożegnać z tym przepięknym miejscem. Także może przyjdę tu kiedyś, jak nie będzie padał deszcz, ale obawiam się, że wtedy nie będę sam. I ktoś tu będzie na pewno siedział albo spał. Ale tak wygląda moje miejsce, w którym dzisiaj miałem zamiar ponagrywać jakieś filmy, ale niestety jest deszcz, są chińskie komary, są tak samo nieprzyjemne jak i polskie, więc biorę parasol, biorę plecak i zmywam się. Na razie. Jezu, tak wygląda niesamowita różnorodność w Chinach. Przed chwilą tam byłem na górze i myślałem, że nakręcę jakiś film. Mówię, jestem sam, jest fajnie. Ale tak naprawdę kilkanaście metrów niżej siedzi dwóch gości i łowią ryby właśnie w tym parku. To tak w ramach zakazów, że tu jest zakaz łowienia ryb. Oni sobie przyszli z jakimiś latareczkami, mają parasole i łowią ryby. Ale to, co jest ciekawe, wystarczy ruszyć trochę 4 litery i kiedy siedziałeś już w miejscu, że wydawało ci się, że jest bardzo pięknie i ten, proszę, przeszedłem tak naprawdę kawałeczek dalej i mam wrażenie, że tu jest jeszcze piękniej i można nagrać też film w takiej scenerii. I też nie ma nikogo, co jest dobre. Nie wiem, zaraz tam pójdę zobaczyć, czy na tą wieżę da się wejść, bo być może się da, a być może da się nawet w niej usiąść. No właśnie, to być może będzie mój test na Chiny, bo jestem w tej chwili w parku. Jestem bardzo ciekawy, o której godzinie zgaśnie światło. Mamy za 20 minut godzinę 23. To wszystko jest rozświetlone, ale kiedy ja tu byłem wcześniej, tak w tym miejscu, w którym jestem teraz, tu światła nie było. Świeciło się na pewno to, co tam widać w oddali, bardzo piękne. Podświetlone były te mosty, ale tutaj światła nie było. I też jestem ciekawy, czy za chwilę to światło zgaszą.
Co mnie zaskoczyło w Chinach? Chyba najbardziej bogactwo tych ludzi, bogactwo kulturowe, piękno i to, że to nie są te Chiny, które ja zapamiętałem x lat temu, gdzie było bardzo brudno. W tej chwili jest bardzo czysto. Zaskoczyła mnie także ich organizacja, ich sposób oznaczania różnych miejsc, bo naprawdę przeciętny Chińczyk, jeżeli zna język chiński, jest w stanie wyczytać wszystkie jakby drogi, którymi się porusza. Jest bardzo czytelny rozkład jazdy autobusów. Poza tym, że nie jest napisane, co ile te autobusy jeżdżą, jest natomiast napisane, o której godzinie taki autobus wyjeżdża, powiedzmy, z jednej pętli i z drugiej pętli, więc jeżeli jesteśmy w stanie się spodziewać, czy jeszcze ten autobus będzie, czy nie będzie. Przepiękne parki. Przepiękne parki, przepięknie wszystko urządzone, wszystko sprzątane na bieżąco. Zdziwił mnie też bazar, na który chodzę rano, bo gdybym nie wstał rano, to nawet bym nie wiedział, że tam rano jest bazar, bo jest to tak szybko posprzątane i tak sprawnie zorganizowane. Jeszcze wracając do organizacji, to jest właśnie na pewno rzeka, w której oni jakby w tej chwili, kiedy są największe opady od 140 lat w Chinach, oni natychmiast zamknęli dojście do tej rzeki i wszędzie poustawiali wozy policyjne i namioty i ludzi, którzy pilnują tak naprawdę nie wiem czego. Bo jeśli ktoś by chciał sobie przejść przez ten płot i wejść do tej wody, no to jakby dla mnie to jest jego wybór, tak? A jeżeli utonie, to jest jego prywatna sprawa, ale tutaj być może martwią się, żeby ten człowiek nie utonął. Czystość także w lokalach, tak? Mówimy o lokalach gastronomicznych. Kiedyś kompletnie tego nie było. Oni też jedząc teraz zostawiają bardzo duży syf po sobie dosyć często, ale jest to sprzątane natychmiast, czyli po każdym kliencie w momencie, kiedy on wstanie od stołu, przychodzi ktoś i to sprząta. Na pewno robotyzacja, czyli że coraz więcej pracy ludzkiej zastępują roboty i na przykład ja myślę, że praca kelnera w Chinach może być zagrożona i to mocno, chociażby z tego względu, że wyręczą go roboty. Szybkie pociągi nie, no były już wcześniej. Natomiast to, co jest dziwne, mi się wydaje, że one wcześniej jeździły 300 na godzinę, teraz tym pociągiem jechałem 349, więc o 50 km szybciej. Bardzo fajna też jest sytuacja, jeżeli chodzi o autostrady, gdzie na lewym pasie można jechać 120 i wystarczy ustawić tempomat na 120 i się po prostu jedzie, nie trzeba ani przyspieszać, ani zwalniać, nie trzeba robić nic. To takie chyba na bieżąco te takie rzeczy, które bardzo mnie zaskoczyły. Jedzenie.
Są rzeczy, które są smaczne, są rzeczy takie, które są smaczne, a ja niespecjalnie chcę je spróbować ze względu na ich wygląd. I są rzeczy, które spróbowałem pomimo tego, jak wyglądają i okazały się smaczne. Natomiast to jest, tutaj jest jakby kult chyba jedzenia mięsa, więc ktoś, kto niespecjalnie przepada za mięsem, a ja taką osobą jestem, będzie się musiał na pewno troszeczkę nagimnastykować, żeby zjeść to, co będzie chciał. Natomiast no Chiny i tak są bardzo bogate w te wszystkie warzywa i owoce. Są też tanie arbuzy. No mówię, wszystko można sobie po prostu tutaj kupić i zjeść. Także biedy nie ma, trzeba chwilę poszukać. Wystarczy, że ktoś ma telefon z tłumaczem, tylko mówimy teraz tłumaczem tym chińskim, bo na Androidzie trzeba wiedzieć, że na aplikacji, jeżeli jest zamontowana w Polsce, ona działa, ale tak jak ja zamontowałem NordVPN, on niestety nie działa, został zablokowany tutaj w Chinach. I to jest jakiś problem, chociaż może jest to zysk, bo nie zaglądam do Google'a, nie mam kontaktu ze światem, mam bardzo dużo czasu na swoje przemyślenia, mam bardzo dużo czasu na przemeblowanie swojego życia, więc myślę, że to było bardzo potrzebne w moim życiu, takie złapanie oddechu i dystansu. I wracając do Polski, ja teraz będę naprawdę to tak po prostu, jak to się mówi, nie tyle dumnie, co butnie może wygląda, że wydaje mi się, że będę znacznie mądrzejszy. Tutaj zobaczyłem ten świat, który będziemy mieli w Europie, może za 5, może za 10 lat, zanim my dojdziemy do takich technologii, jak są oni. Ja widzę już, jak to działa. Część rzeczy można powiedzieć, że jest bardzo pozytywnych, część rzeczy mnie gdzieś tam może przeraża w środku, ale tylko i wyłącznie dlatego, że widzę, że ta organizacja może pójść do tego stopnia, że ludzie naprawdę mogą być bardzo, bardzo mocno kontrolowani i teraz jest tylko kwestia tej osoby kontrolującej, bo jeśli ona jest uczciwa i ma dobre zamiary, to nie ma problemu. Natomiast jeżeli to jest ktoś typu Łukaszenka albo Putin, może być bardzo, bardzo dużo z tym problemów, szczególnie z taką wolnością. To chyba tyle na bieżąco. Co mi się nie podoba w Chinach, tak? Albo co moim zdaniem utrudnia życie bardzo obcokrajowcowi tutaj, to jest na pewno brak w większych miastach prawie już odchodzenia od gotówki. Jeżeli ktoś nie ma tego ich systemu WeChat, czyli płatności kodów QR i jakby chińskiego ID po prostu, jest od tego odcięty, jest mu trudniej.
Problem też wiąże się z bankomatami. Niektórymi w Chinach, no większość bankomatów, no, tak naprawdę trudno mi powiedzieć, czy większość, no, jest zdecydowana część bankomatów, która w ogóle nie obsługuje ani karty Visa, ani Mastercard, także trzeba się nagimnastykować, żeby tą gotówkę wyjąć. Jeśli idziemy i korzystamy z jakichś usług, oni wszyscy mają kody QR, więc wchodząc do mniejszego sklepu czy do fryzjera, jeżeli nie mamy odliczonej kwoty pieniędzy, on nie będzie w stanie nam wydać tych pieniędzy, bo on nie jest już na przykład kompletnie przygotowany na gotówkę. Chińczycy też bardzo chętnie przyjmują pieniądze tymi kodami QR, aczkolwiek powiem, że teraz w tych mniejszych miastach i gdzie żyją ludzie starsi, nie miałem jakichś większych problemów, żeby wydać pieniądze, czyli żeby przyjęli ode mnie pieniądze, natomiast bardzo niechętnie przyjmowali na przykład 100 juanów, czyli największy nominał u nich, a ja powiem, że bankomat, jeżeli przychodziłem, wypłacałem, nie wiem, 1000 juanów z bankomatu, to on dawał mi tylko setkami, więc nie wiem, jakby było, gdybyśmy chcieli kupić drobiazg za juana, za dwa. No ale jeżeli tam już było coś rzędu, nie wiem, 10 juanów czy 15, to oni z tych pieniędzy wydawali, choć zdarzyło mi się w markecie, że bardzo pani kręciła nosem, jak kupowałem wodę i dałem jej 100 juanów i niespecjalnie chciała mi wydać, no ale chyba nie wiem, jakie są zasady, nie miała wyboru, tak? Co jeszcze? No niektóre oznaczenia, brak chyba oznaczeń takich anglojęzycznych, ale trudno tutaj mieć jakby pretensje do Chin, bo tak jak patrzę, jest to świetne dla obronności kraju. Bo jeżeli przyjdzie taki obcokrajowiec jak ja, on nie ma zielonego pojęcia, jak to przeczytać. I każdy Chińczyk wie, o co chodzi, a tylko taki obcokrajowiec jak ja nie wie. A myślę, że nauczenie się języka chińskiego jest, pisania może po chińsku, tak, jest jeszcze dużo trudniejsze niż nam się wydaje, bo zestawienie na przykład dwóch znaków ze sobą w różnych konfiguracjach, one mogą oznaczać zupełnie co innego. Więc na pewno jest to dużym problemem. No dużo jest też rzeczy to takich, które są bardzo tanie i bardzo nietrwałe. Czyli tutaj w Chinach czasami, jeżeli wydamy pieniądze na coś takiego, co wydaje nam się, że może działać, no to mamy powiedzmy 50% na to, że działa, nie działa. Ja kupiłem jakiś tam mikrofon w internecie, który był w miarę tani. <clears throat> Okazało się, że ten mikrofon po prostu zwyczajnie nie działa.
Po, nie wiem, miesiącu użytkowania chyba tak on wysiadł, tak? Szczęśliwie jakby autobusem tutaj można jeździć, wrzucając nadal do tej skrzyneczki pieniądze, chociaż wszyscy już jeżdżą z tą właśnie aplikacją i płacą aplikacją. To jeszcze na nie? Nie mam, powiem szczerze, że tutaj bardzo też dużo rzeczy mi się podoba. To, co wymieniłem, to jest właśnie najbardziej uciążliwe. A, jeszcze jedna jest uciążliwa, że nie wiem dlaczego, nie wiem, co było powodem. Chciałem zapłacić za hotel kartą Visa i zarówno w jednym, jak i w drugim miejscu nie byłem w stanie. Chciałem zapłacić za pociąg kartą Visa. Nie udało mi się zapłacić, więc poprosiłem tą panią o anulowanie transakcji, co jak się okazało później, kiedy już byłem w pociągu, po jakichś 2 godzinach przyszło mi potwierdzenie jednak, że ja zapłaciłem za ten bilet, czyli zapłaciłem za niego dwa razy, raz gotówką, drugi raz kartą. No i tyle. To są chyba największe tak jakby uciążliwości Chin, tak? Dla kogoś, kto przyjeżdża z zewnątrz i nie za bardzo wie, jak tu się poruszać. No to mówię ten... A, inna rzecz, o której faktycznie nie spojrzałem, jest to bardzo, bardzo męczące, czyli mamy taki portal jak Allegro. I już nie mówię o tym, że chciałbym coś kupić tam i kupuję na tym portalu, ale to jakby z konta mojej żony. Tylko już nie patrząc na zakupy, chodzi o to, że obcokrajowiec czy ktoś, kto nie jest zarejestrowany na tym portalu, ma bardzo utrudnione przeglądanie produktów, co już jest dla mnie absurdalne. Czyli za każdym razem, kiedy klikamy w ten produkt, który nas interesuje, wyskakuje nam po kilka razy informacja, że jesteśmy niezarejestrowani i żeby po prostu zarejestrować ten numer telefonu. No ale żeby zarejestrować ten numer telefonu i kupić na tym portalu, trzeba mieć chińskie ID, którego ja nie mam, więc nie jestem w stanie tego zarejestrować. I po 3-4 razy przy każdym produkcie wyskakuje mi okno. Każdą rzecz, którą chciałbym kupić, znaczy kupić, no przeglądam w ogóle, co to jest, czyli wchodzę już na daną aukcję sprzedaży, czy tam ofertę sprzedaży. On mnie wyrzuca, twierdząc, że muszę się zarejestrować. A jeszcze inna rzecz, która mi przyszła, no to oczywiście telefony komórkowe, ale to też nie są winne temu Chiny. Jeżeli komuś się wydaje, że ktoś sobie przyjedzie tutaj i kupi, nie wiem, tanio jakiś sprzęt Xiaomi, powiem tak, o dziwo, te sprzęty niejednokrotnie są droższe niż w Polsce, co dziwi, ale się okazuje, że to jest zupełnie inny sprzęt na zupełnie innym oprogramowaniu, tym chińskim.
To oprogramowanie się chyba nazywało S-Harmony, z tego co pamiętam. I niech sobie wybije ktoś z głowy, że kupi sobie taki telefon i będzie z tego telefonu korzystał, nie wiem, w Polsce czy w Europie. On po prostu nie ma tego oprogramowania. A dobrym przykładem tutaj będzie mój zakup zegarka. Kupiłem sobie zegarek Xiaomi, jakiś tam inteligentny, który miałem podłączyć z moim telefonem i spróbowałem go odpalić. Jak się okazało, tam był kod QR, czyli ten zegarek po odpaleniu się on pokazuje kod QR i teraz jeżeli my zeskanujemy ten kod QR, to on nam zainstaluje, ale na chińskim telefonie chiński system, który będzie łączył ten telefon z tym zegarkiem. Czyli jak ktoś kupuje na jakichś portalach takich chińskich jak Alibaba, czy tam nie wiem, Wish, czy Yum, czy jak to się nazywa, cokolwiek, to jak jest pisane Global Version, to jest naprawdę taka wersja, bo tutaj jeżeli kupimy w Chinach ten telefon, on w żaden sposób nie jest kompatybilny z tym Androidem, którego my znamy, że my sobie to po prostu podłączymy, jakoś zarejestrujemy ten zegarek i on będzie działał. No niestety nie będzie, bo on jest przeznaczony na rynek chiński. Co dziwne, ja nawet sobie kupiłem taki komputer do roweru i przedziwne właśnie było to, że w tym komputerze do roweru, który idzie również na Europę, bo nawet na pudełku było zaznaczenie wersja tam EU, nie ma, po prostu wszystko jest po chińsku, czyli wszystkie napisy są po chińsku i nie ma możliwości zmiany w ustawieniach, czyli on już firmowo jest zaprogramowany tylko na język chiński, nie ma możliwości przestawienia go na język angielski, polski czy jakikolwiek inny. Także będę miał, jak on się nazywa? Będę miał komputer taki do roweru, ale niestety tylko i wyłącznie z chińskimi znaczkami. Także to są chyba takie jakby upierdliwości, które ja zauważyłem, czyli coś, co jest na nie, ale tak jak mówię, te pozytywy są w zdecydowanej większości, więc ciężko się wypowiedzieć, że coś jest nie tak. Po prostu, jak to się mówi, co kraj to obyczaj. A teraz jeszcze pokażę w ogóle, jak to wszystko jest tutaj piękne. No, w takim miejscu sobie posiedziałem i już. No, na tyle kończę. Siema. No cześć Julka, jeszcze jednak stwierdziłem, że tu usiądę i chwilę ponagrywam. I tak się zastanawiałem, czego mi w Chinach brakuje oprócz ciebie.
To chyba w ogóle tych wszystkich dostępu do internetu, tak? Najbardziej to, że to jest zablokowane, nie można z tego skorzystać. Na WhatsAppie nie można przesłać filmów, bo jest zablokowane. No to to jest chyba najbardziej jakby tutaj dla mnie uciążliwe, bo nie wiem, jak widzisz, miejsca są przepiękne, kraj jest przepiękny, bogata kultura, olbrzymia tradycja i jest to wszystko hołdowane do dzisiaj. Bardzo, bardzo fajne jest to właśnie w Chinach, że ja mam wrażenie, że to jest takie państwo, które jest 24 godziny w ruchu. W tym państwie, jeśli ma być coś zrobione, jest to robione natychmiast. I nikt się nie pyta, czy to ma sens i czy będzie mu się chciało wstać, ruszyć tyłka z fotela. No ale właśnie to jest chyba z tym związane, że oni naprawdę mają dużo ludzi i jeżeli ktoś jest leniwy, to na jego miejsce jest 20, którzy nie są leniwi i będzie chciało im się ruszyć tyłki. Także nie ma ciebie. Fajnie by było, jakbyś tu była. Mówię, fajnie by było, jakbyśmy razem posiedzieli, pozwiedzali te wszystkie przepiękne miejsca. Ale ja po to ci to kręcę, żebyś widziała, jak to wygląda. Być może coś z tego cię zachęci i być może kiedyś jednak tu się wybierzesz z ojcem. No bo myślę, że na Japonię jeszcze przyjdzie czas. A jeżeli znasz historię Japonii, a myślę, że znasz, wiesz, że Japonia była swego czasu krajem bardzo barbarzyńskim. No i na przykład tutaj Chiny bardzo źle żyją z Japonią właśnie ze względu na przeszłość, tak jak my z Niemcami. Także co? Trzymaj się do następnego razu. Pa, pa. Kurde, przez ostatnie dni robiłem jakieś niesamowite przebiegi. Powiem tak, że gdzieś tam to pokażę oczywiście na którymś z filmów. Zrobiłem chyba prawie 42 tysiące kroków, no bo tam miałem tak, że wysiadł mi, już rozładowała się bateria. Ja nadal chodziłem, ale powiem, że odbiło to się na moim zdrowiu, bo jak się okazało, zrobiły mi się takie odciski, przez które w ogóle nie mogę chodzić, ale to też było związane z tym, że zabrałem z Polski markowe buty i te markowe buty zachodziłem na śmierć, czyli jakby ciężko powiedzieć, że one były słabym produktem, ciężko powiedzieć, że Nie kupiłbym ich drugi raz, ale naprawdę przy przebiegach rzędu 27 tysięcy kroków i 40 tysięcy kroków, też tam ponad 42 to był sukces, ale jakby nigdy dziennie, powiedzmy, nie schodziłem mniej jak 17 tysięcy kroków, 12-15 to jakby takie było całkowite minimum, to myślę, że te buty spełniły swoją rolę, a teraz już się poprzecierały, także mówię, nawet jak krótko używałem i bym je odesłał, to myślę, że nikt by nie uwierzył, że te buty zostały zniszczone w normalnych warunkach, bo gdybym je zakładał, powiedzmy, do pracy i z pracy, to chodziłbym w nich do dziś. I tutaj tylko taka dygresja, że też w Chinach kupiłem jakieś buty. Były bardzo tanie, oczywiście fashion i ten, jak się okazało, ta taniość szła za pan brat z jakością, bo ta jakość była żenująca. W przeciągu 3 dni te buty się rozleciały. Moja żona je zareklamowała, oni napisali, że ja za dużo chodziłem, czy w ogóle, że one są zniszczone, a tutaj się, no moja żona napisała, że ja w tych butach chodzę 3 dni. Oni sprawdzili, że faktycznie i oddali pieniądze, butów już nie chcieli, żeby odsyłać. No właśnie, czyli ja miałem rację. Przychodzi taka godzina, że gaśnie światło i to właśnie była godzina bodajże 23 wybiła. A wracając do tych butów, oni oddali natychmiast pieniądze, tylko one były tej jakości, że przetarły się zelówki. Po 3 dniach była normalnie w nich dziura. Także idę dalej, pa, pa. No tak, fascynacji Chinami ciąg dalszy, bo powiedziałem, że o godzinie 23 tutaj nie paliło się światło i być może zgaśnie. I powiem tak, wybiła punktualnie godzina 23, po prostu zgasło światło i to też jest przepiękna, jakby taki przykład automatyzacji w Chinach. Myślę, że to jest wszystko poustawiane na fotokomórki i po prostu przychodzi taki moment, że oni stwierdzają, że no ludzie już powinni spać, a nie chodzić po parku i zwyczajnie to światło gaszą. Tutaj w ogóle to, co widać, to się świeci bardzo późno, bo ja wtedy byłem i po 12 w nocy i też jakby tu wszędzie światło się świeciło. I teraz jeszcze przychodzi mi taka myśl, że w Lungkou było to samo, czyli jak byłem w małym mieście, to tam o 22 godzinie gasły wszystkie lampy uliczne i już jeździ sobie na swoich własnych światłach, jak chcesz się poruszać w nocy. Więc tak to wyglądało w Lungkou.
I tak naprawdę wydaje mi się, że to jest fajne, <laughs> biorąc pod uwagę to, że wszyscy myślą, że te Chiny to tacy truciciele, a oni jednak oszczędzają tą energię elektryczną. I to jest najlepszym przykładem, że są godziny, o których oni gaszą po prostu światła i idźcie ludzie spać.